Witajcie w kolejnym odcinku wirtualnej szkółki Prologica. Dzisiaj przedstawię Wam rurki termokurczliwe Bait Protector. Bait Protector to specjalny termokurczliwy materiał, który nakładamy na nasze przynęty, a przede wszystkim na kulki proteinowe. Ma to nam pomóc, by nasze przynęty, które leżą na przyponie na dnie, nie zostały zaatakowane i zdjęte przez drobnice, a przede wszystkim raki i sumiki karłowate. Zastosowanie właśnie takich rurek spowoduje, że nasza przynęta na pewno przeleży nam całą noc w wodzie. Zastosowanie takich osłon jest banalnie proste. Potrzebujemy oczywiście do tego kulki proteinowej i osłony. Mam tutaj już odmierzoną szerokość, która będzie pasować do kulki 18 mm. Więc wkładam kulkę w osłonę. Do tego potrzebna mi jeszcze jest zwykła igła i przebijam osłonę i kulkę. Jest nam wygodniej ze względu na to, że osłona posiada dziurki. Mamy przebitą kulkę i osłonę. Teraz pozostaje nam tylko zgrzać to nad parą wodną i mamy gotową kulkę z osłoną, którą możemy założyć na włos. Osłony Bait Protector występują w różnych wielkościach, dzięki temu możemy dopasować rozmiar do swojej przynęty.